Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z Sons of the Forest.
W serii Podrap mnie po jajeczku.
Serio. Przez całą zimę budowałem to, nie wiem czemu, no ale jakoś tak wyszło.
No.
Ogólnie mamy kiepsko z drewnem, czekamy, aż odrośnie nam w ogóle tutaj las. Więc no na razie musimy urwać kabel od internetu.
Ej, chyba faktycznie odrosły?
Tym kablem sobie zjedziemy po prostu dalej i polecimy dzisiaj w ogóle w takie miejscówki jak polotnie i tym podobne. W ogóle chcę zobaczyć tych mini-bossów, jak oni wyglądają, co nie? Bo są mini-bossowie w końcu dodali. No i jeszcze kilka feature'ów takich dodamy tutaj, więc oglądajcie co najmniej te 3 odcinki, co będą. Lecimy.
Wszystkie oglądajcie. Jak nie, to w pierdziel.
Co najmniej powiedziałem. Dobra, trzeba najpierw jeszcze tutaj Virginię podnieść.
Wszystkie obowiązkowo. Będzie kastracja. Czy tam coś łazi?
Bo ona leży. Co? A to ona. Dobra. Nasza seks bomba Virginia, która nam tutaj aloes mi daje.
Gdzie ona ci leży? Czy na łazi nie leży?
No, ale mi się trafiło tak, że leżała, co nie? Już nie raz.
Aha. Ogólnie to się zastanawiałem, zapomniałem o tym powiedzieć.
Bo... O, widzisz, te drzewa już tutaj odrosły, widzisz? Te dwa.
Tak, właśnie mówiłem, że chyba odrosły. Ale czekaj, bo ja się tak zastanawiałem, że
Tak, i one odrastają ogólnie z czasem. Że.
jak to jest, jeśli wysyłasz komuś zdjęcie nagiego dziecka, to jest rozpowszechnianie pornografii dziecięcej.
Jezu, ten o takich tematach teraz.
Ale czekaj, jeśli w wieku 14 lat zrobisz sobie zdjęcie nago i będziesz miał na przykład 18 i potem to zdjęcie nago wyślesz komuś, to będzie to rozpowszechnianie pornografii dziecięcej, czy nie?
Nie wiem.
<laughs> Ja też nie, ale to jest chuj śmieszne.
Nie powiem ci, ale kurde, <laughs> tym to mnie rozwaliłeś, co nie?
Napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach.
Dobra, lecimy w końcu, żeby w ogóle... Aha, to od razu chodź, weźmiemy, najpierw sobie weźmiemy picie do butelki.
No trzeba, bo ja nie mam.
Bo ja już jestem tak spragniony, że ja już nie wiem, co ja już piję. Czy w ogóle coś piję?
Dobrze, dobrze, że jesteśmy na tych ciotowskich ustawieniach standardowych, że nie dostajemy damage'a.
Znaczy standardowe hard, co nie? No, mogliśmy po prostu na większych, no ale...
No tak.
Jakoś tak, nie pomyślałem o tym wtedy.
Znaczy, no wtedy, wiesz, no nie wiedzieliśmy.
No to było w dzień premiery, no to nikt ten... Mogę to zmienić w konfigu, no ale to już by nie było to samo.
No tak.
Tak szczerze mówiąc.
No moim zdaniem, jak już tak zaczęliśmy, no to niby jest trochę gorzej, ale chyba nie chcę zmieniać, bo ja już się do tego przyzwyczaiłem i potem będzie ciężko, nie będzie się o tym pamiętać.
Ja sobie najpierw naleję do butelki. I teraz możemy się napić dwa razy. Żeby było pełne, tak? Tak, dwa razy. Zjeść sobie coś, żeby jeszcze raz się napić, żeby być pełnym po prostu.
Dobra, ja już jestem napojony. O, Virginia tu siedzi. O, też pije. Nie, ona se mordę myje.
To może sobie myć.
Ty, ona się myje.
No widzisz? Ogólnie weźmiemy sobie zapasy, zrobimy.
Ale ona jest w jakiejś marynarce, kurwa.
Mogliśmy w ogóle półki sobie zrobić w domu i odłożyć większość rzeczy.
Na przykład leki, których mam przy sobie 6.
Ja też.
Nie, cienko tu z lekami, cienko z lekami.
No na początku było cienko, no ale...
Ty miałeś cały czas cienko, do momentu jak ci nie dałem tych leków.
Oj tam, oj tam. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić w ogóle łapeczkę w górę. Subika, wpaść do szczura.
Subika i no, wpaść do mnie
I co jeszcze? Oprócz tego,
i wpaść na kanał F1 Prezes i zobaczyć już drugi film, który tam wleciał. Bo przypominam, że to jest mój drugi kanał, jest to kanał motoryzacyjny i na sprzęt wydałem prawie 3000 zł.
to muszę ci zostawić tam suba.
Więc liczę na... No, musisz mi zostawić na suba. A widziałem, że dałeś mi obserwację na Syftoku.
Tak, dałem ci na Syftoku obserwację. U mnie kanał na Syftoku się powiększa cały czas, już ponad 125 osób już jest.
A jak to jest możliwe, że wrzuciłem ten film na Syftoka i on zrobił 0 wyświetleń?
Dlatego, że po prostu złe tagi wklepałeś. Pamiętaj, tam hasztagi to są tagi.
A ja nie wiem, jakie tagi się daje.
Więc, dobra, musimy iść tam. Więc tam się po prostu tak robi z tym wszystkim. Zbieraj wszystkie nasiona.
A, czyli najlepiej jak wrzucę to jeszcze raz.
Tak, musisz wrzucić następny raz, bo to nie zadziała po prostu inaczej.
A ja mam maksa nasion wszystkich. Ja już nie, ja mi cały czas pokazuję, że już mam brak miejsca na nasiona.
Dobra, gdzie mamy tą trolkę? Tam mamy.
A tam nam w ogóle coś posiałem ostatnio w magazynie. Nie pamiętam co. Jeżyny chyba.
No ale to się przyda, bo ja chcę tą w ogóle farmę tam zrobić, żeby mogła właśnie Virginia chodzić. Trzeba w końcu zrobić bramę przejściową.
Ty, ona za nami biega, tak jak Kelvin.
Tak, tylko jej się nie da poleceń, póki jej nie udomowimy w 100%.
Ale i tak już jest bardziej, mniej dzika niż była.
Znaczy, tak, ogólnie, jeżeli chodzi właśnie o Virginię, to czekamy właśnie na patcha numer 2, bo tam mają w końcu prawdopodobnie wprowadzić, żeby Virginii można było dawać rozkazy, bo już ludzie o to się skarżą non-stop. Bo to jest trochę wkurzające, że nie można jej powiedzieć podążaj za mną, albo kurde chroń mnie, albo coś w tym stylu, jak kurde się rąbie drzewo, co nie?
No nie wiem.
Nie no, by się przydało po prostu.
Dla mnie to jest spoko.
Takie coś by się przydało, co nie?
No jak ludzie są z ciotami i grają na spokojnym, to wiesz.
No w ogóle mnie rozwaliło, że połowa YouTube'a gra na spokojny zamiast na hardzie, gdzie to praktycznie nie ma różnicy. Ale no powiem wam tak, w późniejszym etapie, jak na przykład macie słabą siłę, to wtedy jest różnica.
No to trzeba ścinać drzewa i tyle. No zobacz, my sobie zajebiście radzimy.
No wchodź tam, gremlinie. Dobra, idziemy w stronę wschodzącego słońca. Tak? No prawie. Dobra, ja
Prosto w stronę słońca. A tu nawet nie ma północy na tym kompasie.
powiem ci tak. Pamiętasz... No nie ma. Ogólnie, jakby ci to określić, północ, to tutaj trzeba patrzeć na słońce.
No.
Tak szczerze mówiąc. Dobra, czemu ja tutaj nie mogę wskoczyć? Dziękuję, już mogę.
Ja wiem, w którą stronę jest północ i południe z Zielonej Góry, dlatego że wiem, w którą stronę się jedzie nad morze, a w którą w góry.
O, kuźwa, spadłem. Dobra, walić się. Ogólnie ja wiem, gdzie mam wschód, a gdzie mam zachód, mi to wystarczy, bo cały czas ja mam <laughs> praktycznie na mój pokój, gdzie nagrywam, na moją sypialnię. Cały czas mam słońce, od rana do wieczora, prawie. Ja mam takie położenie, że po prostu jak ja nagrywam na przykład z rana, to ja nic nie widzę na ekranie.
Też. Dokładnie to samo. Też idź kurwa, idź i jebie kurwa po oczach, nie?
Bo IPS... Nie, po prostu mi odbija światło po prostu z tego, bo ja se...
No mi też odbija światło od monitora i jebie po oczach. Nie dość, że
A już myślałem, że to kurde zwierzyna.
chuja widzisz to? Jeszcze oczy bolą.
Dobra, więc my lecimy
Ja sobie kupię rolety, a i tak nie pomagają.
w tamtą stronę. Ja sobie wpierniczę jeszcze po drodze. Warto właśnie jeść te jarzyny w ogóle po drodze, co nie? Wszystko. To nie dość, że kurde HP, to jeszcze ci od razu trochę staminy zwraca.
No. Ja liczę na to, że dodadzą poziom survival i będą liczyć kalorie kiedyś.
O, to by było dobre.
W jedynce były liczone kalorie na survivalu i na przykład jak mieliście za małe spożycie kalorii w ciągu dnia, no to nie rosła wam siła.
No dobra, my może tam dojdziemy najpierw po tą lotnię. I tam się zobaczymy przed lotnią jeszcze chwilę. Dobra, już jesteśmy na miejscu, mamy tutaj lotnię, ona tutaj leży na ziemi, w tym obozie właśnie. W tym tutaj obozie, wiem, musieliśmy się cofnąć stamtąd, aż tutaj. I tak, tutaj jest, w tym miejscu.
A jej się nie da schować.
No więc możemy teraz brać i jeść. <laughs> Dobra. Coś tam jest jeszcze ciekawego?
A co my z tym zrobimy?
Tych? Będziemy mieć schowaną. Każdy będzie miał swoją lotnię schowaną po prostu.
Gdzie? Gdzie?
U nas na wyspie. Ja zrobię punkt widokowy, żebyśmy mogli szybciej transport mieć. Szybszy. Co tutaj w ogóle w tej jaskini?
A jak się to rozkłada?
Co tutaj jest? Nie byliśmy w tej jaskini jeszcze.
Nie, chyba nie.
A chyba ona jest pusta.
No jest pusta, bo nie ma loadingu.
Tak, tutaj będą szmaty, jedzenie i takie pierdoły. O, konserwa. Się przyda nam jedzenie na pewno. Misiasty. Siema. <laughs>
Jaki fajny misio!
Dobra, więc kochani, my lecimy teraz po co? Po lornetkę.
A pokaż mi jeszcze, jak to się wykorzystuje, bo ja nie umiem tego użyć.
Polecimy. Właśnie, pokażemy. To jest tak samo jak w tym, to jest moja. O, bo dobra, 1H, która.
Taka sama jak moja.
Więc, kurde, gdzie my jesteśmy?
Ale masz śmieszne skrzydła.
Bo ja bym chciał zobaczyć najpierw na mapę.
Wygląda, jakby się muchę na plecach.
O, mapę mogę wyciągnąć, fajnie. My jesteśmy tu. Kurde, nie chce mi się tam do końca jechać.
Nie wiem, bo ta lotnia mi wypada.
Czemu ci wypada? No bo ty nie umiesz.
No właśnie nie wiem. Skacze i mi wypada.
O. Może wysokość za mała.
Może. To co, jeden próbuje, drugi... O, poleciał. Zygmunt Pfizer.
Śpiulkolot. I gdzie teraz lecimy?
Tam, na wprost.
Ale zajebiste!
Jestem ciekaw, czy tutaj działa też ten bug, co działał w tym. W jedynce. Bo ja w jedynce nawet mogę wam pokazać właśnie shorta za niedługo, jeżeli będziecie chcieli, jak unosiłem się do góry.
A ty lecisz jakoś na shifcie czy coś?
No. Znaczy nie, no bez shiftu.
A. No bo ja się bałem, że shiftem spadnę.
Ty, ale jestem ciekaw. Da się? Da się chyba do góry lecieć.
Właśnie da się.
Da się, da się, więc tutaj jest ten sam bug, co był w jedynce. Dobra, my musimy tutaj zanurkować w dół. Jak dobrze pamiętam. Bo chyba tutaj była lornetka, ale nie jestem pewny.
Nie chcę ci wlecieć w dupę, bo to się źle skończy.
Lornetka jest tutaj już blisko. Tak szczerze mówiąc, już tutaj chyba kiedyś byliśmy. Tak podejrzewam. I lornetkę znajdziemy właśnie, jak się nie mylę, tu, tak, tu, kochani.
Byliśmy tu.
Ja sobie zostawię tą może to tutaj obok. I tu macie lornetkę. No. Trzeci się. Przesuń się. Dziękuję. No i tak jak macie tutaj mapę, to tutaj jest lornetka.
Jedzonko.
Tym, tym.
A gdzie ta rolnetka leży?
Tutaj? Już bym podniosłeś pewnie.
W ekwipunku. A, dobra, koło GPS-u.
Po prawej stronie koło GPS-a.
O ja pierdolę, jak jest czułe.
No.
Tam jest namiot na 12.
Gdzie?
Tam, gdzie patrzę.
No, widzę.
No, to ma.
A tu masz w ogóle puchar. Nie, to nie puchar, to butla gazowa.
Może mi się podoba. Oj, czekaj.
A co ja tutaj mam założone, to ja tego nie wiem, bo ja mam zbagowaną grę.
A chodź zrobimy ci zdjęcie z tym pucharem.
No. Z demon. Czemu mam na ryju, kurwa, takie śmieszne, kurwa, ten.
Chodź zrobimy ci zdjęcie z pucharem.
Nie! Aha, może to tak. G.
Idziemy się zasejwować na górę?
Tak, pójdziemy się zasejwować na górę.
Są jeszcze jakieś pojemniczki.
Ale ja myślę najpierw chcę...
Plandeki, picia.
No, w końcu nie widzę tego, co miałem.
W ogóle ciekawi mnie coś, ale nie chcę tego sprawdzać. Czy da się zniszczyć tą lotnię?
Pewnie tak. Ale jak widzicie, tutaj jest właśnie ten lornetka, więc widzimy się już w następnym odcineczku. My tylko sobie pójdziemy zapisać, gdzie zawalczymy właśnie z minibossem. Tak, z minibossem walczymy, bo trzeba po prostu.
Dwoma nawet. Ale rzeczy. Masz radio.
Dobrze, mam radio, fajnie, tylko trzeba Kelvina tego wziąć.
A ciekawe, że w ogóle zasięg jest tutaj.
No, nie, to są kasety. Na VHS-ie lecą. <laughs> Więc wpadnijcie też do szczura. Ogólnie pomiędzy takimi wąskimi drzewami nie da się wchodzić.
Bo zaswędzi go dziura.
Chodzić tą lotnią.
No i wypada lotnia.
I wypada lotnia. Tutaj jest fajna miejscówka ogólnie. No i Zbyszek tutaj leży. Trup. Więc ja już wszystko mam tutaj pełne. Zaś.
No ja większość też.
Kasiora. Radio może wyłączymy. I tu jest ammo jakieś.
Ale hardbassy.
Yeah, bitch!
Ja se idę se rocket jumpa idę zrobić.
Dobra, ja zapisuję tutaj i... No debil. Ale no cóż, więc to tyle. Hejos.
Pa, pa.